Stoję przy szczególnym oknie. To jest okno pustelni brata Klausa. I tutaj było jego łóżko. On tutaj jakby żył, to była jego pustelnia. I kiedy się budził, to zawsze przez te okno widział w kościele tabernakulum, widział Jezusa. I stoję w tym miejscu i myślę sobie, myślę sobie o tym, że chcę tak żyć. Żeby zawsze od rana Jego szukać, swojego Boga. Że chcę tak żyć, że będę na Niego patrzeć, że mniej będę patrzeć na moje grzechy, na to, że mi tak wiele rzeczy nie wychodzi, że chciałabym inaczej, a będę bardziej patrzeć na Niego. Taka myśl z pustelni, przy pustelniczym takim życiu. Mniej patrzeć na to, co nie wychodzi, mniej skupiać się na sobie, mniej użalać się na sob- nad sobą, a bardziej Jego szukać, Jego obecności, Jego bliskości. Dlatego szczególne takie okno, szczególne miejsce.